Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemka wam wszystkim. No i mamy kolejny dzień, sobotę pierwszego tygodnia Adwentu i kolejne czytanie z Izajasza. I cóż my tutaj mamy? <clears throat> Ludu, który zamieszkujesz Syjon, a w ogóle tutaj jest tytuł. Tak mówi Pan Bóg Święty Izraela. To właśnie jest jeden z głównych tytułów całej tej księgi. Bardzo ważny dla Izajasza. Zawsze go nazywa Świętym Izraela. Pana Boga nazywa Świętym Izraela. Święty, czyli inny, nieprzystający zupełnie do tego świata. Takie jest pojęcie w wielkim skrócie świętości. Czyli nie taki jak tutaj jest ziemia. Zupełnie inny. Nie będziesz ludu płakał. Tak. Tak. Rychło da ci łaskę, głos twojej prośby. Na głos twojej prośby usłyszę odpowiedź ci. Choćby dawał ci chleb ucisku, wodę utrapienia. Pewnie chodzi tutaj o chleb ucisku, wodę utrapienia, w sensie na jakimś wygnaniu, pod jakimś jarzmem, w jakiejś niewoli. O to by chodziło. I kolejny tytuł. Twój nauczyciel już nie odstąpi. Bóg, który jest nauczycielem dla Izraela, jest nauczycielem oczywiście i dla mnie. Oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Bardzo łatwo tutaj jest w tych słowach dopatrywać się oczywiście Jezusa, który rzeczywiście był nazywany nauczycielem i rzeczywiście również był nazywany mistrzem. Usłyszą słowa, to jest droga, idźcie nią. Jeśli chciałbyś iść na prawo lub na lewo. Iść prosto drogą to znaczy pełnić wolę Bożą, postępować po Bożemu. A odchodzić na lewo czy na prawo to znaczy grzeszyć. A jedyną drogą dla mnie, jako człowieka wierzącego, katolika, to jest oczywiście sam Jezus, który staje się dla mnie i drogą, i prawdą, i życiem. Jego życie, Jego postępowanie staje się dla mnie wzorem i mam postępować Jego śladami. A jaka to jest droga? Ano właśnie taka, jaką stąpał właśnie Szymon z Cyreny, dźwigając krzyż za Jezusem. Tak? Czyli postępował dokładnie drogą swojego mistrza. On stał się tym, który pierwszy wypełniał słowa mistrza.
On ześle deszcz na zboże, którym obsiejesz rolę, pokarm z plomów ziemi będzie soczysty, pożywny. No i nawet tutaj się okazuje, że Bóg, władca deszczu, rosy, czyli tych czynników, które dają żyzność ziemi i w ogóle zapewniają jakikolwiek wzrost, które również są symbolem błogosławieństwa, deszcz, rosa, no to się okazuje, że ta obfitość będzie tak, tak wielka, że nawet zwierzęta, jak to w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia jest, żreć będą <laughs> paszę dobrze przyprawioną. Czyli nie tylko człowiek będzie miał dobre jedzenie, ale nawet zwierzęta, które mu służą, będą czerpać właśnie z tego Bożego błogosławieństwa, bo takie będzie obfite. Dojdzie do tego, że na każdej wysokiej górze, na każdym wyniosłym pagórku będą strumienie płynących wód na czas wielkiej rzezi, gdy padną warownie. No właśnie, kiedy nastąpi ten czas osądu wszelkiej nieprawości. To pośród wielkiej nieprawości również wielka sprawiedliwość wytryśnie, jak właśnie te źródła na każdym jakimś pagórku. No i jakie dalej będą zapowiedzi nadejścia Dnia Pana i tej wielkiej obfitości, tego wielkiego błogosławieństwa? Ano, że światło księżyca będzie jak światło słoneczne. No w sumie czasami, kochani, przy jakiejś takiej nocy bezchmurnej, kiedy mamy pełnię księżyca, to rzeczywiście jest jasno i bardzo dużo w tej ciemności rzeczy widać. No to może i autor natchniony miał takie doświadczenie, że ten księżyc, który odbija światło słoneczne, tak mocno w cudzysłowie świecił, no że dla niego wydawało się, jakby to był dzień. Światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca siedmiokrotne. Oczywiście siódemeczka, liczba symboliczna jako doskonałość, jako pełnia. Gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Oczywiście to, co nam wyrządza krzywdę i to, co jest tymi razami i siniakami, to oczywiście nasze grzechy, które zadają nam rany. No i Pan Bóg jest uzdrowicielem tego wszystkiego. On opatruje nasze rany. I drugie czytanie <clears throat> z Mateusza. Tutaj mamy przejście pomiędzy serią 10 cudów, a właśnie kolejną, drugą wielką mową w Ewangelii Mateusza, czyli mową do głosicieli Królestwa.
Jezus obchodził wszystkie miasta, wioski, nauczył w synagogach, leczył wszystkie choroby, wszystkie słabości. To, na co bardzo zależy Mateuszowi, to pokazać, przedstawić Jezusa jako tego, który wypełnia zapowiedzi proroków. No i tak jak u Izajasza żeśmy te ostatnie słowa czytali, że Pan Bóg opatrzy rany swojego ludu, opatrzy jego sińce, no to właśnie to się dzieje w osobie Jezusa. Litował się nad nimi, byli znękani, porzuceni jak owce nie mające pasterza. No i tutaj oczywiście żniwo wielkie, robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Jezus przywołuje 12 i udziela im władzy. I tutaj mamy termin grecki exousia, czyli tak jakby im dał pełnomocnictwo. W języku prawnym byśmy powiedzieli. Daje im pełnomocnictwo, czyli w jego imieniu apostołowie będą głosić. Będą głosić jak sam Jezus, będą uzdrawiać jak sam Jezus. No i oczywiście przykładem swojego życia również mają być jak drugi Jezus. O to przecież w naszym życiu chodzi. Tutaj mamy pominięty ten fragment z imionami 12 i od razu mamy pouczenie Jezusa. Tak, idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Pamiętajmy, że Ewangelia Mateusza prawdopodobnie była napisana na początku w języku aramejskim i później no gdzieś ten rękopis aramejski gdzieś nam zaginął, są takie teorie. No i później nastąpiła redakcja Ewangelii Mateusza i została spisana kolejny raz, ale już tym razem po grecku. No i w tej pierwotnej warstwie aramejskiej, no to byśmy mieli tutaj wielkie misyjne działanie wśród Żydów. I właśnie stąd ta wersja pierwotna, czy w sumie nie pierwotna, bo i grecka wersja również była skierowana do judeochrześcijan, czyli do chrześcijan pochodzenia żydowskiego. Stąd mamy tutaj takie właśnie smaczki, takie akcenty pokazujące nam, że Jezus jest posłany najpierw do domu Izraela, a później do wszystkich narodów. I rzeczywiście tak Ewangelia Mateusza się kończy. Oto ja jestem z wami. A, no tak, dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. No właśnie.
I w sumie później święty Paweł, kiedy wyjdzie na głoszenie, również będzie miał taką samą strategię, że najpierw będzie szedł do synagogi, a później już będzie szedł do pogan. I mamy nawet taką zmianę mentalną w Pawle, kiedy się wkurza już na ten swój naród i mówi: ot, trzeba było głosić Słowo Boże najpierw wam, ale skoro je odrzucacie, to my idziemy do pogan. Nie jesteśmy winni tutaj waszej krwi. Wasza wina spada wam na własną głowę. My jesteśmy od tego wolni. Taka zmiana mentalna właśnie w tym patrzeniu świętego Pawła. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie, tak? Wszystko mają uczniowie robić tak, jak sam Jezus. No, także i my, kochani, jesteśmy powołani do tego samego, czyli do tego, żeby Pana Jezusa naśladować w Jego mowie, w Jego postępowaniu, w Jego stylu życia. No to niech tak będzie. Amen. To nara wam, siema.